Słuchajcie, e, przede wszystkim witam Was na kanale. Dzisiaj trochę inaczej. Nie magnes, tak jakbyście mogli się spodziewać, widząc Odrę za mną, ale byłam odwieźć młodego na busa. E, sytuacja jest taka, że napisała do mnie e, jedna pani, czy pomogę jej poszukać obrączki, e, bo zgubiła na działce, więc ja się pakuję do auta. E, mam przed sobą pół godzinki drogi. E, jak się pani zgodzi, to wam to nagram. Jak się nie zgodzi, to wam się nagram, czy się udało. A że e, to jest w takiej miejscowości, gdzie też jest plaża, to widzimy się też na poszukiwaniach na plaży. Słuchajcie, ja już jestem po akcji szukania pierścionka. Pierścionek znaleziony. Nie nagrywałam nic ze względów na to, że chciałabym uszanować prywatność osoby, która mi zleciła te poszukiwania. I tyle. Powinniście to zrozumieć, ale co ciekawe, szukałam złotego pierścionka i przy okazji szukania złotego pierścionka wpadło coś mega, z czego naprawdę się cieszę, a mianowicie już wam pokazuję. Monetka. Monetka. A wyostrzy czy nie wyostrzy? Jest to dwudziesta czwarta część talara. tysiąc sześćset osiemdziesiąty siódmy rok. Więc jest grubo, jest sreberko. E, pierścionek znaleziony. <laughs> Lepiej być dzisiaj nie mogło. A przede mną jeszcze plaża, do której podjechałam właśnie. I wleciała jeszcze klamerka od szelek. Już wam ją pokazuję. O. O taka o klamereczka od szelek. Więc jest grubo. Tyle wam powiem. Jest grubo, jest dobry dzionek. E, I przy tym zostańmy, tak? Ja biorę wykrywacz, e, sito, lecę na plażę, widzimy się. Słuchajcie, wpadło już parę kapsli, e, jakieś śrubki i teraz jakiś ciekawszy sygnał. I znowu jest to kapsel garaża.
czterdzieści pięć, ale łamiące się. Zobaczymy, co to tym razem. I jest cyk. Pierwsza piąteczka. Pierwsza piąteczka. I elegancko. To się nazywa zacząć z przytupem. Słuchajcie, wpadło już parę kapsli, jakieś śrubki i teraz jakiś ciekawszy sygnał. I znowu jest to kapsel garaża. Słuchajcie, przed chwilą wpadło pięćdziesiąt groszy. To na kapsli. I teraz kopniemy sobie razem jakiś sygnalik. O, tu. A, sawleczka. Jest piesek. Siema piesek. osiemnaście, dziewiętnaście. Kapsel. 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 Słuchajcie, spotkałam sobie innego metaloposzukiwacza. Pogadaliśmy, porozmawialiśmy. Pozdrawiam serdecznie, bo wiem, że będzie oglądał. czterdzieści siedem, czterdzieści osiem. Tutaj obok. I mamy, i mamy, i mamy grosika. Tak, grosiko.
piętnaście, siedemnaście, jakaś, jakiś kapsel przyrdzewiały. I tu następny. I mamy, słuchajcie, dwa fenole. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty rok. Dwa fenole, sześćdziesiąty piąty. Tego się tu nie spodziewałam. Powiem wam szczerze. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt trzy. I mamy pięć groszy. pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt. I mamy dwa ziko. Elegancio. Elegancio. Op. Tu jest jeszcze pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem. I wychodzi na to, że jest w sicie. I słuchajcie, kolejne dwa ziko. Ale się komuś portki posypały tutaj. Ładny sygnał, ale łamiący się na żelazo. Więc obstawiam starego kapsla. Albo jednak nie. Jest, słuchajcie, dziesięć groszy. dziesięć groszy. I jeszcze ostatnie sygnaliki.
I mamy pięćdziesiąt groszy. Słuchajcie, ja już zeszłam. E, króciutkie podsumowanie do światełka, może tutaj na ławeczkę. O. E, króciutkie podsumowanie jest takie, że mam tak. E, jechałam tu dzisiaj głównie po to, aby znaleźć e, pierścionek. Pierścionek został znaleziony, przy okazji wpadła srebrna moneta, dwudziesta czwarta część talara, e, co mnie niezmiernie cieszy. Ta ładna klamereczka, e, zdjęcia Wam powklejam oczywiście i zrobiłam sobie troszkę plaży. No i na plaży tak. Całe sitko śmieciuchów, kapsli głównie. I, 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 żeby Was nie skłamać, dyszka, dyszka, czternaście, piętnaście, piętnaście i gdzieś jeszcze powinna być piątka, zawieruszyła mi się, czyli dziewiętnaście z groszami i dwa feningi. I dwa feningi. To tyle w sumie. Słuchajcie, kończę. Zostawcie suba, łapkę, jeżeli Wam się podobało. Ja wiem, że ten materiał dzisiaj jest taki zakręcony, ale tak jak mówiłam, poszukiwań pierścionka nie chciałam nagrywać, bo widziałam, że pani niespecjalnie też by się to podobało. To tyle, ja kończę. Trzymajcie się. Do zobaczenia.